Jesteśmy w opuszczonym szpitalu chorób zakaźnych w Myślachowicach koło Trzebini. Tutaj widzimy pomieszczenia, dosłownie zniszczenia, wszechobecna dewastacja, łazienki, dosłowna dewastacja. Zapach, jakby ktoś tutaj mieszkał. Mały budyneczek. Ogólnie tutaj nie ma nic ciekawego. Można się skierować do głównego budynku. Uwaga na ścianę, na podłogę. Tutaj mogą być dziury w podłodze. Tutaj widzimy, jak budynek ogólnie wygląda. Wszędzie pełno liści. O, to jest wejście do piwnic. Może najpierw piwnica, potem wejść tam. Radę zrobić, radę założyć długi rękaw. Bo tu może być niefajnie. I uwaga przy zejściu. Trzeba się przytrzymać. O kurde. O. I na dzień dobry mamy stolik jakiś. Tak jakby tutaj był warsztat, stare gazety. Zobaczymy, co to jest w ogóle za gazeta. Książka Poznaje swój świat. Jeszcze jakiś podręcznik. Gazeta o piłce nożnej. Magazyn o koszykówce. Próbuję odczytać, znaleźć informację, z którego roku to jest. Ale nie widzę. Aj, nie, nie widać tego. Tutaj widzimy jakaś szafa. Dosłownie mrok wszędzie. Totalna dewastacja.
To jest jeszcze jakieś malutkie pomieszczenie. Zobaczymy sobie, co tam jest. O, tu są jakieś butelki jeszcze. Zobaczymy, co to jest. Uwaga pod nogi tutaj, bo łatwo jest się potknąć o coś. Tutaj mamy, tutaj możliwe, że był piec, czy coś w tym stylu. O, luksfery wybite. Tutaj szafa. O! Samochodzik jeszcze. Bardzo ładny samochodzik. Możliwe, że nawet za dzieciaka miałem takiego samego. Ciekawa pozostałość tam znaleziona. Samochodzik, zabawka. Jakaś gazeta.
Tu coś jest.
98.
Tu jest coś w tym słoiku jest.
Lepiej tego nie ruszać. Tutaj samochód.
Mhm.
Zabawka. Dobra, można wyjść. O kurwa. Dosłownie trzeba tu uważać jak cholera. Bo można się wywalić. Miejsce ciekawe. Tutaj, żeby ułatwić wejście, jedynie usuniemy gałąź. Jesteśmy już ogólnie w budynku samego szpitala. Wow. Tędy mogły być podawane posiłki albo przyjmowani pacjenci, no nie? Tym oknem.
Robi wrażenie to zniszczenie i w ogóle, no nie ta krajobraz jak z jakiejś apokalipsy. Idziemy w kolejne pomieszczenie. O, tam jest jeszcze jeden budynek ukryty. Po tamtej stronie.
Tu jest właśnie wejście, no.
No. To potem tam zajrzymy, najpierw ten zobaczymy. Ło, jaka gruba pajęczyna. Tu sobie zobaczymy te pomieszczenia, a potem można wejść. O, tu jest jeszcze wejście do piwnicy, ten dalej do piwnicy jakby. To jest klatka schodowa na dół. Dobra, obejdziemy sobie parter do końca, żeby się nie pogubić, co było zobaczone, co nie, a potem tam wejdziemy. O, tutaj było coś ciekawego, nie wiadomo co to było. Ale możliwe, że umywalki. Miejsce na swój sposób dosłownie apokaliptystyczny, piękne. No nie?
Strasznie małe to pomieszczenie wszystko.
No. To mogło być sale chorych. Ale jak na specyfikę tego szpitala, to one musiały być raczej małe. Bo tutaj nie były takie sale zbiorcze, tylko raczej izolatki. Biorąc pod uwagę to, że to był szpital chorób zakaźnych, no nie? To tu mogły być same izolatki dosłownie.
Nawet jak wejść na górę, tu byliśmy.
Tam, tutaj jest ogólnie dalej, była klatka schodowa.
Tu byliśmy.
Tu jest na dół jeszcze klatka, a tu o tu jest z tej strony do góry.
Dobra.
Na dół można wejść jeszcze, zobaczyć, bo tu nie byliśmy, no nie? Tylko uwaga na nogi. To co lubię, bardzo niskie klatki.
No bo tu był jakiś podajnik, jakiś syp. Prawdopodobnie tędy śmieci były podawane, czy coś w tym stylu. Paliło się tu. Niewielki ślad pożaru, ale jest. Te okna robią wrażenie. Tutaj idą jeszcze dalej te pomieszczenia. Ciekawa gra w kółko i krzyżyk. <laughs> Jak to fajnie to jest tu zrobione, że łatwo to przerobić w ruch przeciwnika. <laughs> Tu są jeszcze jakieś pomieszczenia. O kurde, tu są drzwi, tylko tutaj raczej nie przejdziemy. Można jedynie w ten sposób zobaczyć. I tu już mamy klatkę do góry. Na dzień dobry fotel nas przywitał. Łazienka tylko jakaś dziwna, tam są schodki na dół jeszcze.
Wejście na balkon. Wow. Tutaj jest poddasze tak jakby. Może się da tam wejść do głębiej w tą stronę, jak będziemy eksplorować. Jakaś torba medyczna. A w środku kiedyś w podobnych były przechowywane akcesoria medyczne.
Co to jest za kartka?
Nie wiem.
To wygląda, jakby ktoś się w coś bawił.
No, jakaś zabawka.
Jakieś znaki czy coś.
No.
Coś.
Trochę creepy, bo w tym momencie mam ciarki. Bo czegoś takiego się nie spodziewałem.
Miejsce.
No nie? W takich miejscach takich rzeczy się nie spodziewa, człowiek się nie spodziewa, no nie? O, i tu będzie zaraz ten dach, co widzieliśmy. O, tu robi wrażenie. Jestem bezpośrednio pod dachem. Tutaj da się wejść bezpośrednio pod dach. Z tej strony da się wejść bezpośrednio pod dach. Tam gdzie stał, widzieliśmy go.
Mhm.
To jest tamte miejsce, gdzie to było rozwalone. Mroczne jak cholera miejsce, nie? Robi robotę. Idziemy teraz dosłownie pod dachem.
Spróbujemy obejść to naokoło. Tam już nie ma dalej chyba przejścia. Ale tu widać jakieś worki na śmieci. Robi wrażenie, nie? To jest to, co uwielbiam w takich miejscach, dachy. Idę tam w tamtą stronę zobaczyć. Tu nie byłem. Ło, ciekawy napis. Na gazecie.
Widziałem.
Jak komuna chce rozpić Polaków. <laughs> Im się to powoli udaje. Bardzo prawdziwe, no nie? O!
Fajne wyjście, nie?
No.
Ale coś znalazłem fajnego.
Tak?
Tak patrzę na podłogę i patrzę tu.
No. O kurwa.
No.
Czyżby to jest tak, co myślę? Ktoś tu próbował popełnić samobójstwo. O kurwa.
Masz jakąś rękawiczkę?
Niestety nie. A czemu?
Chciałem zobaczyć, czy tą linę dotknąć, czy te drzwiczki by wytrzymały nacisk.
Czekaj.
Może... O, wytrzymały.
No.
Się wydają takie niestabilne, ale jednak są.
Wow. Mam ciarki w tej momencie. Dosłownie. Lina z list. O kurwa. Dosłownie ciary w tym momencie. Tu jeszcze można zobaczyć dach. I zrobić ciekawe zdjęcie.
O kurwa. Ale mam dosłownie ciary teraz.
No coś tak, ja tak wszedłem, zobaczyłem, że coś leży, patrzę do góry. No, na wysokości głowy, no.
O, ja pierdolę. No kurde. Ale to robi wrażenie. To mnie...
Jeszcze trzeba iść tam zobaczyć.
No znajomy ma tutaj na terenie, tutaj no w tym miejscu stoi, no nie? I tam ktoś stoi z drugiej strony, no nie? I zrobił mu zdjęcie. Wow. Ale to było naprawdę straszne znalezisko. Co nie?
<laughs> No.
<laughs> I jeszcze gdyby nie fakt, że jesteśmy w opuszczonym szpitalu, jeszcze chorób zakaźnych, kurde, to by to nie robiło aż takiego wrażenia. Co nie?
Tędy wchodziliśmy, nie?
No. <laughs> No by to takiego wrażenia nie robiło.
No, tu byliśmy, dobra. Czyli zostało zewnątrz.
No. Tędy było dojście chyba do tych drzwi. Tak. Tędy. I tam jeszcze po drodze będzie ten malutki budynek do zwiedzenia, ale nie stąd, no nie, chyba nie związany z tym budynkiem, z tym obiektem. Tutaj widzimy jakieś półeczki. I tu się kończy ogólnie nasze zwiedzanie. Fajnie to wyglądało, ale ja, biorąc pod uwagę te wejście, trochę się rozczarowałem zawartością. Miałem nadzieję, że to będzie rozległe tutaj na górę i w ogóle, no nie? Ale wow, to znalezisko robiło wrażenie, no nie?
Nie jest duży, ale no. To możemy zobaczyć ten następny budynek. Myślałem, że to będzie wielkie.
No.
Ta hala, ten brąz, ta dyskoteka była dużo, dużo większa.
No. Dobra, ja na razie wyłączam.